Ale czy prawdziwa miłość rodzicielska godzi się na pozostawienie dziecku wolności, żeby się uczyło dopiero na swoich błędach? Czy to jest istota ekskomuniki? Są dwa rodzaje rozumienia wspólnoty Kościoła, jako rodziny i jako instytucji. Z rodziny, z serca nie można nikogo usunąć, tego się nie da zrobić. Z instytucji czasami kogoś trzeba usunąć, na przykład kiedy szerzy błędne nauki. Wtedy trzeba mu powiedzieć, że tak nie można, że w tych warunkach on do instytucji należeć nie może. Ale choćby był ekskomunikowany z instytucji, to pozostaje nadal bratem i synem Kościoła. I trzeba też wiedzieć, ile za takiego biedaka idzie modlitw po całym świecie, w różnych kątach, o których nikt nie słyszał. Teraz częściej tacy ludzie sami odchodzą z Kościoła. I wtedy też idą całe szturmy do nieba, a z jakim skutkiem to tylko Pan Bóg wie, który zna myśli tego człowieka do ostatniej chwili. Na pewno nie można z serca nikogo usunąć. Jest problem ludzi, którzy poznali dno i później zostali z niego wyciągnięci przez Boga. Na ile mamy takich ludzi nawracać, a na ile modlić się za nich? Ten problem nie ma ogólnego rozwiązania. Pozostaje do rozwiązywania indywidualnego. Jest historia o dwóch pustelnikach, z których jeden bardzo się usuwał od ludzi, a drugi przyjmował wszystkich gości bardzo serdecznie. Otóż ten drugi pustelnik, Abba Mojżesz, był nawróconym zbójem. Wprawdzie trafił na pustynię dlatego, że musiał się schować między mnichów, bo inaczej już by go złapały ówczesne siły porządkowe, ale pozostał tam, przeszedł przez przemianę i potem był najłagodniejszym i najbardziej życzliwym spośród wszystkich pustelników. Więc niewątpliwie od dna można odbić. Ale kto, kiedy i w jakich warunkach faktycznie odbije, bardzo trudno jest z góry określić. I nie ma takiej żelaznej zasady, którą by się dało zastosować do wszystkich absolutnie wypadków. To bardzo różnie bywa.